Liczby dodatnie a i b spełniają równość. A kwadrat plus dwa a równa się cztery b kwadrat plus cztery b. Wykaż, że a równa się dwa b. Przerzućmy te dwa wyrazy na lewą stronę. A kwadrat plus dwa a odjąć cztery b kwadrat i odjąć cztery b i równa się zero. Jeżeli mamy wykazać, że a równa się dwa b, najczęściej trzeba byłoby stworzyć takie nawiasy, żeby było a odjąć dwa b. No więc wydaje mi się, że to będziemy parowali z tym, a to z tym. Zmienimy kolejność. I tak, a kwadrat przepiszę, a zamiast minus cztery b kwadrat napiszę minus dwa b i do kwadratu. To jest ten wyraz. A z tej pary wyłączę dwójkę przed nawias. Dodać dwa i w nawiasie a minus dwa b i równa się zero. Czyli to przepisałem, to zapisałem jako dwa b i do kwadratu, a z tych dwóch wyrazów wyłączyłem dwójkę przed nawias. Teraz widzimy różnicę kwadratów. Tu. Czyli tu będą dwa nawiasy a plus dwa b, a w drugim a minus dwa b. To przepiszmy. Dodać dwa i w nawiasie a minus dwa b. No i równa się zero. Jest dodawanie dwóch składników. To jest pierwszy składnik w całości, to jest drugi składnik. Ale widzimy, te dwa składniki mają jeden element wspólny, który możemy wyłączyć przed nawias. Czyli a minus dwa b wyłączymy przed nawias i co zostanie? Z tego pierwszego wyrazu zostanie a plus dwa b, a z tego wyrazu zostanie plus dwa. No i równa się zero. I zobaczmy, uzyskaliśmy, głównym działaniem jest mnożenie. Więc albo to będzie równe zero, albo to będzie równe zero. Czyli a minus dwa b równa się zero, to jest stąd, lub a plus dwa b i plus dwa będzie równe zero.
I z tego już widać, że a równa się dwa b, to co mieliśmy wykazać. A dlaczego tutaj nie będzie rozwiązania? Ze względu na zapis. Liczby dodatnie a i b. Więc jeżeli to jest wielkość dodatnia i to też będzie wielkość dodatnia i jeszcze plus dwa, na pewno nigdy nie będzie to równe zero. To jest sprzeczne. A zatem z tego wynika, z tych dwóch warunków, że tutaj jest rozwiązanie, tu nie ma, że tylko w przypadku a równa się dwa b te dwie liczby dodatnie spełniają to równanie dla takich wielkości.